Jest to koń po M J T Nevados S od matki Fonika S po Concert.
Nie mi się brzeg.
Wyhodował go Stefan Wiluś, a należy do zawodniczki. Przygotuje się numer czternasty Larum.
Wczoraj to było już bardzo szybko. Dobra. O, teraz no. Pary, pary, pary. Dobra. Tak, tak.
Cztery punkty karne, czas sześćdziesiąt osiem osiemdziesiąt dwa. A przed nami Sławomir Szlachta, Jeździecki Klub Sportowy Pogórze w Gliniku Zaborowskim.